Druga sprawa, ściśle związana z Black Hornetem, który jest zakupiony dla polskiej armii, jest specjalna jednostka, proszę Państwa, która dysponuje taką tajną bronią. To cięcia budżetowe, to początek kryzysu, o którym mówię. Proszę Państwa, naprawdę Europę czeka potężny kryzys. Ten kryzys już jest. Będzie pogłębiany. Chodzi o to, żeby amerykański pasibrzuch miał zwrócone koszty wojny, którą tutaj prowadzi, a posłuszni mu politycy w poszczególnych krajach, jak i też zarządzający Unią będą z nas ściągać te pieniądze, będą nam wmawiać, że jesteśmy ekologiczni, że jesteśmy piękni i ekologiczni, że nie zatruwamy planety. Ta bajka będzie nam przyświecała nie wiadomo jak długo, nie wiadomo jak długo, ale będzie. Tu mam, proszę Państwa, pismo z trzeciego lipca tego roku. Dotyczy sprawy, proszę Państwa, policji w całym województwie kujawsko-pomorskim, ale już słyszałem, że w pomorskim też i najprawdopodobniej w innych województwach. O co chodzi? Komendant wydał polecenie, żeby funkcjonariusze z poszczególnych tam pokojów, gdzie funkcjonariusze pracują, gdzie robią całą tą pracę biurową, papierkową, żeby pozdawali czajniki elektryczne. Nie ma już takiego luksusu, że policjant będzie sobie, proszę Państwa, herbatę czy kawę robił, gotował wodę w takim czajniku. Chodzi o oszczędności prądu. Ktoś się może nawet cieszyć z tego powodu. Ja rozmawiałem z jednym z funkcjonariuszy, powiedział, no tak, ale przecież nikt im nie zabrania, taki już na emeryturze, taki, no co generalnie już może mieć w nosie, tak, bo nie pracuje w tym zawodzie, no ale przecież nikt nie będzie im zabraniał, żeby sobie coś wypili, od tego jest stołówka. No proszę Państwa, no nie, nie zgadzam się z tym. Proszę Państwa, policja to jest specyficzny rodzaj pracy. Tam w grę wchodzą potężne kwoty pieniędzy, życie, zdrowie, różnego rodzaju intrygi. Wyobrażam sobie takiego porządnego policjanta, a nazwijmy go służbistą, który, e, który ma iść, tak, ma iść i, e, i dostać e, herbatę od kogoś, a w, a w środku jakiś głupi jaś, czy inna e, zawartość i e, nie będzie świadom tego, co robi, ktoś mu dokumenty podłoży, ktoś mu e, tam broń e, i tak dalej. Proszę Państwa, to jest, to jest bardzo poważna sprawa.
To nie żartujmy, że kraju e, takiego jak Polska nie stać na to, żeby ci, którzy, od których zależy nasze życie, majątek, żeby, żeby nie było stać, żeby oni mieli te czajniki w miejscu, gdzie pracują. Ja gdybym był takim policjantem, o którym myślę, to bym nie chciał, żeby ktoś mi tam podał. Proszę Państwa, różne są intrygi w policji. Jedni policjanci trzymają z bandytami, a drudzy policjanci nie trzymają z bandytami i tropią. Także tych policjantów. To jest bardzo ważne, żeby nie było takich sytuacji, żeby ktoś tam mu coś dosypie, doleje. To jest specyficzna praca, specyficzna praca. Okazuje się, że komenda miejska w Bydgoszczy i te posterunki pozdawały, proszę Państwa, czajniki, na przykład komenda Wyżyny jeden czajnik zdała, Błonie siedem czajników, Osowa Góra trzy czajniki. I co oni będą z tymi czajnikami robić? Proszę Państwa, to są jakieś jaja z państwa już w tej chwili. To jest groteska. Potężne ilości, oni nam rozbrajają, proszę Państwa, kraj. Oni nam, oni nam nas rozbrajają. Dlatego apeluję do wszystkich funkcjonariuszy. Kochani, możecie nie wierzyć w to, że nastąpią jakieś zmiany, ale nie macie wyjścia. Wszyscy tutaj zostaniemy w niedługiej przyszłości zagonieni do wojny. Siłą, na kopniakach. Jak dalej będziemy pobłażać ludziom, którzy są nieodpowiedzialni, zachowują się jak idioci, kierują naszym krajem. Będzie okres kampanii wyborczej. Zobaczycie, damy czadu, osiągniemy bardzo dobry wynik. Bez nas rządy będą niemożliwe. Będziemy was chronić. Zachowujcie się porządnie. Jak widzicie jakiegoś polityka, łapcie go, po linii służbowej prujcie go. Niech odpowiadają za to, co e, czynią. To jest, wasza praca jest bardzo ważna. Dzięki temu, że już zaczęliście ich łapać, widzimy, że mamy do czynienia ze zwykłymi lujami, a często przestępcami. Wytrzymajmy te, te trzy miesiące, tak? A ja obiecuję, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wygrać wybory i was chronić po wyborach. Każdy tu się musi troszkę ponarażać, bo będzie jeszcze gorzej, bo będzie jeszcze gorzej.